Oczekuje do wystartowania firma Pomot, przedsiębiorstwo usługowo-produkcyjne, który zaprezentuje wóz asenizacyjny. Zatem 3, 2, 1 i start! I teraz ognia!
A na nasze pole pokazowe wjeżdża wóz asenizacyjny T516 o pojemności 16 000 litrów w wersji premium z aplikatorem łyżwowym o szerokości roboczej 12 metrów. Firma Pomot to jeden z wiodących producentów wozów asenizacyjnych. W tym przypadku prezentuje nam model T516. Całość została umieszczona na zawieszeniu typu BOGGIE z tylną osią skrętną. Mamy tutaj sprzęganie z ciągnikiem poprzez dolny zaczep kulowy K80. Wóz został także wyposażony w kompresor o wydajności 13 tysięcy litrów na minutę, który jest sterowany hydraulicznie. Co ciekawe, wszystko to odbywa się za pomocą panelu typu Smart Control z kabiny ciągnika. Dodatkowo wóz ten, jak widzicie Państwo, wyposażony jest w aplikator doglebowy o szerokości 12 metrów pod nazwą BeTec M Line. Czas otwarcia systemu wynosi 17 sekund, czas zamykania to 20 sekund. Waga aplikatora to 1000 kg.
Pięknie, teraz tradycyjna nawrotka. Zatem obserwujmy, patrzmy na maszyny z każdej strony, ale za chwilę oczywiście nieuchronny czas w naszym pokazie, czyli ostatnia prosta, ale też atrakcyjna, żeby zobaczyć maszynę z tyłu. Popatrzmy. Obserwujemy ostatni etap tej prezentacji, dziękując za sprawny i bardzo efektowny pokaz.